Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, trzynastego stycznia. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus po pewnym czasie wrócił do Kafarnaum, posłyszeli, że jest w domu. Zebrało się tyle ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a On głosił im naukę. Wtem przyszli do Niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do Niego. Odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował. Przez otwór spuścili łoże, na którym leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w duszy: Czemu tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy, jeśli nie Bóg sam jeden? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: Czemu nurtują te myśli w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć do paralityka: odpuszczają ci się twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań, weź swoje łoże i chodź. Otóż żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do paralityka: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. On wstał, wziął zaraz swoje łoże i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. Dzisiaj w tej Ewangelii zwróciłem uwagę na dach. Ten dach jest dla mnie symbolem takiego pewnego zamknięcia, pewnego limitu, pewnej granicy nie do pokonania, nie do przejścia. Ta dzisiejsza scena z Ewangelii pokazuje, że ten dach, który wydaje się być taką wysoką poprzeczką, może być przebity, może być pokonany. Można zrobić dziurę w dachu. Ci bardzo kreatywni ludzie, którzy przynoszą paralityka, mają ten rodzaj pomysłowości, ten rodzaj kreatywności, taki niesamowity zmysł. Pomyśl, co na dzisiaj dla ciebie jest taką przeszkodą, która wydaje się być niepokonalna. Jakie dostrzegam jej rozwiązanie? Właśnie wynikające z mojego zmysłu pomysłowości i kreatywności, do którego zapraszam Boże Światło. Na czym będzie polegać ta, ta dziura w dachu, przez którą wpadnie nowe światło? Ważne jest, by nie poddawać się, by nie uciekać, by nie opuszczać rąk, ale szukać zawsze rozwiązania. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.